Radia Zachód.
Dzień dobry. Gościem Polskiego Radia Zachód jest pan Kazimierz Łatwiński, radny województwa, Klub Prawa i Sprawiedliwości, doradca wojewody lubuskiego do spraw infrastruktury drogowej i kolejowej. Kłania się Janusz Życzkowski. Od rana w dobrym nastroju po wczorajszym zwycięskim meczu polskiej reprezentacji jedziemy do Kataru.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
I co, i rzeczywiście nastrój dobry.
No, oczywiście nastrój jest dobry, myślę, że to jest sprawiedliwy werdykt i teraz liczymy na dobrą postawę w Katarze.
A wie pan, że pojawiły się już takie żarty, że następna misja gospodarcza województwa lubuskiego po Dubaju będzie w Katarze.
Tak, myślę, że tak, że
Jest to prawdopodobne.
trzeba się z tym liczyć, że będzie mocna reprezentacja.
Dobrze, to żarty na bok. Porozmawiamy o sprawie, która może do końca wesoła nie jest, ale dotyka obszaru, który pana szczególnie zajmuje. A więc infrastruktura kolejowa, bo jakiś czas temu informowaliśmy o rozwiązaniu umowy z wykonawcą tego remontu odcinka z Czerwieńska do Zbąszynka. I tutaj ma pan najświeższe informacje dotyczące tego, na jakim etapie jest, czy są w tej chwili te procedury związane z jednak zakończeniem prac, na które czeka wielu mieszkańców regionu.
Tak, tu się toczą różne procedury z tego względu, że w przygotowaniu jest przetarg na dokończenie prac. Mówię w przygotowaniu dlatego, że po rozwiązaniu umowy z wykonawcą należało przeprowadzić inwentaryzację i przygotować wniosek do zarządu PKP PLK właśnie na ogłoszenie przetargu. I to jest już po inwentaryzacji, to już jest lada moment, myślę, że należy się spodziewać decyzji PKP PLK, zarządu w Warszawie o przetargu na dokończenie tych prac. To już zakres tych prac to jest około 10%, tak, wartości ich wartości, więc to już nie są bardzo pracochłonne prace, niemniej jednak bardzo ważne, tak, które należy przeprowadzić.
No właśnie.
Jednocześnie wczoraj zapadła dobra decyzja zarządu PKP PLK o ogłoszeniu przetargu na uzupełnieniu ukradzionej sieci trakcyjnej, bo wiemy, że tam miały miejsce takie gorszące sytuacje, że były kradzieże sieci, co się wiązało z tym, że sieć nie była podłączona do napięcia, co jakby kusiło złodziei. Tam złapano przynajmniej niektórych sprawców na gorącym uczynku.
No tak, ale teraz tą sieć trzeba uzupełnić, prawda?
Natomiast najważniejsze jest to, że jest opracowany scenariusz, źródła finansowania, pokrycia tych strat, więc Więc to bez zbędnej zwłoki ten przetarg został no najszybciej jak to było możliwe ogłoszony.
No tak, panie radny. Natomiast słuchacz, tak.
I mamy już rozstrzygnięty przetarg na wymianę szyn na całej długości linii, na nowe, ponieważ w trakcie prac ujawniły się pewne wady i należy to wykonać jako dodatkową pracę, wymianę szyn na nowe.
Mhm. To wszystko brzmi bardzo pozytywnie, tak? To znaczy, że coś się dzieje, tak? Natomiast my się zastanawiamy, kiedy pojedziemy pociągiem z Zielonej Góry do Poznania, że nie trzeba będzie się przesiadać na te autobusy, kiedy to będzie możliwe.
Zawsze jak podajemy, czy rzecznik PKP PLK podaje takie daty, to zawsze są to daty, które można określić i trzeba określać na dany dzień, tak, i na dany moment, ale też przy tego typu inwestycjach kolejowych i drogowych zawsze są zdarzenia przyszłe niepewne, tak, bo może tak jak na wymianę szyn na nowych zgłosić się 17 wykonawców chętnych wykonać tę pracę, a może się nikt nie zgłosić, więc
To rozumiem, z ostrożności procesowej tak się do sprawy podchodzi,
to chcę wytłumaczyć, że, bo ktoś może mieć wrażenie, że się oszukuje na przykład, albo się robi to.
ale jest pan, nie wiem,
Nie, na dany moment trzeba określać
ale czy to będzie w tym roku? To może w ten sposób.
realne terminy i
Panie radny, czy to będzie w tym roku?
no, ja nie jestem osobą, która może tu składać, ale to, co przed chwilą powiedziałem, tak, to plan jest taki, żeby od września mogły ruszyć te pociągi i ten plan na dzisiaj jest realny.
Ja wiem, ale ma pan doświadczenie i ma pan informację. Mhm. Uprawdopodobnia.
Ale przy tego typu inwestycjach wiemy, że może być różnie. No na przykład most w Cigacicach miał być oddany do ruchu w listopadzie, a będzie prawdopodobnie 1 kwietnia.
To a propos mostu w Cigacicach, jutro chyba będziemy się cieszyć już z tego, że będzie można przejechać.
Będzie przejezdność, nie, z tego co słyszę, nieco później będzie takie uroczyste otwarcie, tak. Myślę, że będzie miało odpowiednią oprawę, a na razie najważniejsze jest to, żeby mieszkańcy mogli użytkować ten most i tu też nastąpiło pewne opóźnienie, ale dzięki temu będzie lepsza jakość prac. Chciałbym też powiedzieć, że przyczyną tych opóźnień, jakby powodem tych opóźnień na tym remoncie linii z Czerwieńska do Zbąszynka była ujawniona no, niemalże w tym samym czasie, co wejście na plac budowy, bo to było związane z innymi inwestycjami tego wykonawcy, fatalna sytuacja finansowa i to się kładzie tegoż głównego wykonawcy i to jest powodem.
Mhm.
Natomiast to nie jest tak, że Bo to jest pewna taka ruletka, tak? Czy nie będzie sytuacji, że jakiś wykonawca popadnie w tarapaty finansowe.
Dobrze, zostawmy kwestię tej linii, bo mamy jeszcze dwa tematy.
Ale chciałem powiedzieć, że most w Nietkowicach, którym jeździmy do Szczecina, został oddany półtora roku przed terminem, a na przykład stacja Głogów-Lublin została oddana do użytku 2 miesiące przed terminem, a jeździmy tamtędy do Wrocławia.
Tak. Kolejowy. Czyli są też dobre przykłady.
Oczywiście.
A co z mostem w Milsku? Bo wiemy, że no, właściwie te dwa brzegi już zostały połączone, że trwają prace. Inwestorem jest województwo lubuskie, Zarząd Dróg Wojewódzkich. Natomiast w jednej z wypowiedzi pojawił się taki znak zapytania. Bodaj dyrektor Tonder powiedział, że jeśli nie będzie jakichś nieoczekiwanych problemów, na przykład z dostępem do stali w kontekście no, chociażby sytuacji no, tej wojennej, którą mamy na wschodzie i tego, że rynek może się zdestabilizować, to rzeczywiście w tym roku to zostanie zakończone. Natomiast no, pojawia się pytanie, czy tutaj potwierdza pan, że mogą być tego rodzaju jakieś niekorzystne sytuacje, które wpłyną na ten przebieg inwestycji?
No to jest właśnie to, o czym mówiliśmy przed chwilą, tak, że mimo, że jest solidny wykonawca na budowie, no ale mamy też chociażby odpływ pracowników z Ukrainy, którzy pojechali na wojnę i to są pewne takie sytuacje niepewne, ale chociażby przykład budowy wielopoziomowego parkingu przy Palmiarni pokazuje, że to nie musi być regułą.
Mhm.
Tam prace posuwają się w błyskawicznym tempie, wykonawca schodzi z placu budowy.
Tam z kolei ze względu na odkrycia archeologiczne, takie nazwijmy, było zacięcie.
Było zacięcie, tak? I to właśnie był przykład czegoś takiego, co zaskoczyło i wykonawcę, i inwestora, czyli miasto Zielona Góra, ale po pewnym no, koniecznym okresie przestoju wykonawca wrócił i tam im się pali robota w rękach, tak?
Mhm.
Więc to jest tak, że czasem jest tak, że jak jest słabszy wykonawca, to wszystko i COVID zaczyna takiemu wykonawcy szkodzić, i odpływ pracowników na Ukrainę, i brak stali, więc
Mhm. Silny wykonawca powinien sobie także poradzić.
silny wykonawca sobie z tym radzi. No <clears throat> mówię, w okresie COVID-u na półtora roku przed wybudowano most w Nietkowicach.
Mhm.
Kto chce sprawdzić, jaka to jest firma, to proszę sobie to znaleźć w internecie.
Jestem ciekaw, czy ma pan w kontekście wojny na Ukrainie i tego, jak obserwujemy te poszczególne zniszczenia wojenne, które są w infrastrukturze, w zabudowaniach cywilnych, innych użytkowych. Czy ma pan też takie przemyślenie, ile trudu i wysiłku nas kosztuje budowanie czegoś, a jak łatwo coś zniszczyć i jak bardzo w tej chwili Ukraina no, de facto będzie w kontekście tych działań wojennych będzie później wymagała olbrzymiej pracy, żeby to wszystko odbudować.
Oczywiście, że to są zdarzenia takie tragiczne i niszczące, natomiast w tym jest też pewna szansa, tak, na wielką modernizację Ukrainy, a Polska jest krajem sąsiednim, który no, ma wszelkie warunki do tego, żeby uczestniczyć w tym wielkim procesie. I takim przykładem była powódź stulecia we Wrocławiu w 1997 roku, kiedy miasto Wrocław otrzymało po powodzi paradoksalnie ogromny impuls inwestycyjny. Tam bodajże 100 milionów dolarów przeznaczono wtedy na takie inwestycje w infrastrukturę drogową i miasto od tego czasu bardzo silnie się zaczęło rozwijać, więc dla Ukrainy przy również pewnych reformach gospodarczych, przy większej współpracy z Unią Europejską, przy realizacji jakiegoś planu typu planu Marshalla, bo taki plan mógłby być też takim motorem rozwojowym dla dużej części Europy i na pewno też szansą dla Polski, tak, która mogłaby tam uczestniczyć w tych inwestycjach.
Mhm.
Więc w tej tragicznej sytuacji moim zdaniem na Ukrainie już też powinny być grupy, które myślą o odbudowie kraju. Wiem, że politycy to zapowiadają i to może być no, pewną taką nadzieją i szansą na przyszłość.
Mhm. Ukraina walczy o swoją niepodległość, ale walczy też o bliskie relacje z Zachodem, także chce przystąpienia do Unii Europejskiej. I wtedy te fundusze, a wiemy, jak bardzo też na pewnym etapie Polsce pomogły, możliwe, że zostaną tam transferowane i tak jak pan powiedział, ten skok inwestycyjny tam nastąpi.
Myślę, tak, to właśnie chciałem powiedzieć, że to nie jest jakaś sytuacja tragiczna i bez wyjścia. To nie musi być tak, że potem kilkadziesiąt lat będzie się oglądać ruiny mostów i wiaduktów.
Mhm.
Oczywiście jest to tutaj wielka odpowiedzialność świata zachodniego, ale też mam nadzieję, że odpowiedzialność za sfinansowanie spadnie na Rosję, która jest no, sprawcą tych wszystkich strat i szkód.
Ta odpowiedzialność to na wielu poziomach i w wielu obszarach i wymiarach do niej na pewno, czy na pewno to się jeszcze okaże, ale musi dojść. Takie jest nasze wspólne przekonanie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Kazimierz Łatwiński, radny województwa lubuskiego, doradca wojewody lubuskiego, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.